Zobaczcie, jaka fajna rybka. No na 4 dyszki może wyglądać. Zaczyna się ten fajny okres, że one zaczynają podjadać już na tyle fajnie, że tylko może być lepiej. Zobaczmy. O, nie ma 4 dych. Dokładnie ma 39. Piękna kluska. Idzie na sesję. I do zobaczenia za chwilę przy wypuszczaniu. Tak, to lubię też bardzo. Jak sobie odpływają dalej polować. Ja pierniczę, ale strzeli. Ajajaj. Jest. O, fajny boks. Nie wiem, czy to był ten, czy to był drugi. Puścimy go tutaj na szybko. Niech jeszcze trochę sobie... O, niech chwilkę odpocznie. Ale tylko za skórkę. Bardzo dużo drobiazgu jest teraz, widzę, przy brzegu. A uderzył, uderzył, uderzył. Ja cię kręcę. Uderzył, uderzył. Nie wiem, czy to nie klenik jest. No znowu. I jest. Fajny oks. Przeniosły się. Będę musiał jeszcze iść na drugą stronę. Jak one tutaj są takie aktywne. Ale tu po prostu jest dużo drobiazgu. No i co? On jest tutaj za nimi czeka. No co tu dużo opowiadać.
I jaziol, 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 jaziol. To był jaziol, słuchajcie. Ale akcja. 4 czy 5 rzutów. To był on. <laughs> Ale zażar. Teraz już obiecuję wam, co to za obrotówka. O, pięknie. Zrobię specjalnie materiał z tą obrotówką. I nie uwierzycie, nie trzeba nigdzie z AliExpress, z jakiegoś Temu, ale to w późniejszym materiale. Czasami tak właśnie bardzo szybko próbuję prowadzić, jak na... Ja pierniczę, kolejny. No tego się tutaj nie spodziewałem. Zmiana tempa prowadzenia. Bliżej krzyk, trzcinek i taki pasiaki. Zobaczcie, jaki fajny pasek. No żrą, co tu dużo, brzuszek pełny. O, ho, ho, to się zaczyna naprawdę fajnie robić. Typowo jesienny połów. No. Powiem wam, że nie wyglądał. A rybka na 23 cm, długi taki. Miejski. Łobuziak. No, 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 no. Już cię przecież, no. Dalej. Oko. No i działamy dalej.
28. Potrzebuję te największe. Powyżej 25. No tutaj nie ma żadnego, dobra. Włożymy je na chwilę do wody, niech sobie odpoczną. Ten łobuz mnie wziął po prostu z zaskoczenia. Tak sobie właśnie przeprowadzałem przy drobiazgu, a to on nagle wyskoczył. No i oczywiście obrotówka. Zaraz go tak na szybko mierzymy i od razu wypuszczamy. Tu jest cień, więc w miarę wilgotno i szybka, szybka akcja będzie. Muszę zobaczyć, jaka to jest w ogóle jeszcze rybka, na ile centymetrów. Uuu. Ja wiem, bo ty nie powariowałeś. 25 ma. Ja potrzebuję większe. No tak jak mówiłem wcześniej, rybka na 23 cm, nawet takie 23,5. No. Ojej, ojej, nie denerwuj się, ty łobuzie pasiasty. No, czas na nie najwyższy, także pozdro i do zobaczenia. No. Akurat ma pokarm już tutaj, także działamy dalej. Takie też się zdarzają. O, jakoś mocno się nie powbijał. Cyk. Patrząc na to, jak ten kanał zarasta, to tutaj praktycznie nie było tej długiej trzciny, były tylko takie dwie czy trzy kępki. A ona już poszła teraz na 4-5 metrów do przodu. Cienko widzę jesienne i wiosenne wędkowanie, ale ryba tu przyjdzie.
Jest, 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 jest. Opa. Ojej, ale zjadł. Uhuhu, kolego. O. Szybko go trzeba tu odratować, bo jak one tak zjadają. Kurczę. O rany. No gościu. Dobra, szybko puszczamy. Jak tak w miarę szybko się go wypuści, to powinien przeżyć, bo nie wyrwałem mu nic. Szybki hol też zapewnia to. Nie będę nawet go dawał na aplikację, bo nie ma sensu takich małej ryby. No nic, działamy dalej. Ojojoj. To raczej zielsko było. No to chyba zielsko. Przez to, że jest wyższy stan, to niestety tak właśnie jest.
Z tą wyższą wodą obstawiam, że te większe drapieżniki powinny też tu podejść. W końcu. Bo to jest taka miejska stołówka. Jak co roku. One tutaj przychodzą na zimowisko. Białoryb, a za białorybem właśnie drapieżniki. Ale to jeszcze dobre. Jest miesiąc czasu, może nawet. Część już tych ryb jest, ale niestety od czasu do czasu są odławiane i zabierane, że tak powiem, ze sobą do domku. No i już one tu już nie przezimują. Jeśli łowicie na obrotówki, to musicie za każdym razem sprawdzać, czy coś się nie uwiesiło tam. Wzdłuż tej roślinności są te takie zielone włosy, jak ja to na to mówię. I czasami się gdzieś tam opęta taki włosek i już obrotówka nie ma takiej pracy, ale to czuć. Nawet na takiej wędce jak ta, a to jest wędka Shimano Sedona do 15 gramów, od 5 startuje 2,70, nawet 2,68, bo dokładnie chyba ma. Typowa ryba pod klenie, ale uwierzcie mi, ten patyk już naprawdę dużo przeżył. Ma taki spory zasyp mocy, że jeju. Już nie jednego szczupaka sandacza wyciągnął, już nie wspominając o kleniach powyżej 50 cm. Coś tu zagoniło przed chwilą. Tak właśnie chcę spróbować, powiedzmy, trochę z powierzchni. Ale to na pewno nie był okoń, raczej jakaś inna rybka. Szczupak może. Ale to w sumie tak naprawdę już ostatni odcinek. Idę jeszcze tylko tutaj do końca. O, i wracam do domku na obiadek.
Jakoś fajerwerków dzisiaj nie było poza jednym okonkiem 25. O, tam się teraz spławi. No, coś mi się wydaje, że to może być nawet i bolo. Albo dobry kleń. Ewidentnie jakaś rybka na środku poluje. Przemieszcza się. Tak zazwyczaj właśnie pływa albo boleń, albo kleń. On sobie tam szuka mniej więcej swojej ofiary. Przy drapieżnikach jak szczupak to raczej on, no co, zajmuje jakąś potencjalną miejscówę i strzela praktycznie jak z procych. Może poza tymi drapieżnikami, może takimi szczupakami na tych większych wodach, na wodach takich jak Powidz, gdzie on żeruje na sielawie się i to czy coś ten desen na uklejkach gdzieś tam głęboko i jest w połowie wody, no to jedynym jego zaskoczeniem jest szybkość i atutem zarazem, plus to, żeby właśnie ustawić się jak spławik i wystartować od dołu do tych ryb. No powiem wam, że już małymi krokami liście się rzucają do wody. Co z tym się wiąże? No to, że będzie trochę utrudni to nam spinningowanie.
Ale to nie jest chyba jakiś większy problem dla nas, co? Liście w wodzie ważne, żeby w wodzie też były i ryby. Tutaj zawsze takiego okonka można było złowić. I to nie jednego. Coś się tu stanęło. Albo właśnie jest duży drapieżnik, albo jakiś szczupak jest. I te małe karaluchy ciężko mają tutaj cokolwiek złapać, zjeść, bo się boją po prostu tak dużego drapieżnika i tak najczęściej właśnie jest. No niech to zielsko pognije, to prześladują mnie dzisiaj, powiem wam. Takie małe łobuzy, mniejsze, większe, ale same okonie. Fajnie, że są, bo dzięki temu może w przyszłym roku już będziesz miał pełnoletność. O jest, o ten już jest dobry. Nie ma, tylko mocno w nurcie stał. A przed chwilą mówiłem, że tutaj zawsze te okonki się ustawiały, takie maluszki. I nie mogłem ich dzisiaj tutaj złapać. Ale jednak są, trochę się przeniosły. No ten już ma 18. To do za rok.
Jest. O. Tego wziąłem na przetrzymanie. I już jest tak zwany w pełni wymiarowy. Tego damy na aplikację. To już rybka jest. O, jaki fajny okoń. Ha. Ty łobuzie, ty. Ale ładnie tu zażarł. No i co, rybka na 21. Ale one odpaliły dzisiaj. Co prawda nie za duże. Dobra. Strasznie kruche mają te gęby. A tu przy języku jest dosyć... O. Nie no, dwie dyszki to ty masz. Ta. Tyle trzeba, żebyś poszedł na aplikację, także szybki pomiar i... No ale grubasek. A jak jest jeden, to jest szansa na więcej. No i taka rybka na 21 cm, takie sobie tutaj była. Grubasek. Dokarmiony, niech chwilkę sobie odpocznie. Bo mi skakał na macie, także... O, już go nie ma. Jest drugi. A nie, to klenik. Ha! To jest kleń czy jaź? Zaraz, zaraz. Zaraz, zaraz muszę się przyjrzeć tej rybie. Wygląda jak na jazia. No. Taki na 20 centów, bo przez chwilę myślałem, że to jest inna ryba, chociaż ma ten pyszczek taki trochę inny, ale pomarańczowe oko. No jazio. No fajne.
Czyli tak jak mówiłem wcześniej, wszystko żeruje na tej właśnie drobnicy, na małych tych 5, 6, 4 centymetrowych rybkach, których jest dużo. Ciężko się przebić od innymi przynętami, ale o, wyszedł, ale słuchajcie, może z 8 centów miał. Coś mi się wydaje, że tam na czubie tego kwilara jest większa szansa na złowienie jakiejś rybki, może i nawet większej. Zresztą jak sami oglądacie moje filmy, to widzicie, że ja często łowię przy mostach. Ale jakby nie było, oj, tam się ryba trzyma. Jakieś rybki właśnie płynęły sobie tutaj. O, było branko. Słuchajcie, na pewno coś trąciło, ale to chyba był klenik, bo widziałem po ogonie czarnym. Tylko w obrotówkę pewno trącił. Przez co ona straciła pracę. No ale to jest tak, że trzeba wszystko ciąć. Ja łowiąc obrotówką, czy tam ogólnie na spinning, często też zmieniam tor prowadzenia przynęty. Także oczywiście prędkość przy obrotówce jest bardzo fajnie, ma możliwość taka właśnie różnego rodzaju. O, był. <laughs> Był, ale jakiś malutki. I one najczęściej właśnie biorą w momencie, kiedy robimy zwrot tak zwany. Ja robię go zazwyczaj trochę płynnie. Nie robię jakichś takich gwałtownych ruchów takich.
O, jest okonek. Ale chyba 20 nie ma, ma 19, tak wygląda. Nawet może nie. I po to właśnie są te tutaj, o właśnie, cyk. No to jest 2 centy od 20, więc nie ma sensu go przetrzymywać.